Pozdrawiam wszystkich zapalonych wędkarzy. Chyba... No. Szczytówka mi wypadła. Ale leszczur. Startnij kluczykiem. Tak. I jedzie! Cześć, ja jestem Radek, witam Cię na kanale Zapalony Wędkarz, Wedkarstwo w Holandii. Dzisiaj jestem nad kanałem, który jest odpływem rzeki Moza. Dzisiaj Federek, jedna wędka, tam siedzi Tomeczek, znajomy, tam siedzi szwagier. Takie małe zawody między nami. I ogólnie sprawa wygląda tak, oni już łowią, ja jeszcze nawet nie wygruntowałem łowiska, ale nic nie szkodzi. Tomeczek złowił już jedną rybkę. Mam nadzieję, że szwagra wypunktuje, ponieważ szwagier, wiecie, on lubi duże haczyki, a tu bardziej drobnica. Kto ostatni złowi pierwszą rybkę, rozpala grilla. Dobra, gruntuję szybko łowisko i do roboty. Nie będę łowił daleko, łowię gdzieś na piętnastym metrze. Puściłem dwa koszyczki. O, kurczę, szwagier dalej łowi, zobaczymy. Myślę, że jeżeli chodzi o drobnicę, to nie warto łowić daleko. Znaczy, ja się na tym za bardzo tak nie znam, ale... Kurwa, ty jak tak ja będę łowił, to w ogóle sztosik, papierosik. Mam złą miejscówkę troszkę. Troszkę niefajna jest, ponieważ dużo chaszczy, sieć jeszcze taka nie do końca zanurzona. Ja jeszcze mi się poplątało, no nie, no pierwszy rzut, kurwa, i jest tu dużo trzcin. Dlatego troszkę tak niepewnie to robię wszystko. I czekamy na pierwsze branie, panie. Nie gruntowałem jakoś starannie tego łowiska, po prostu tak, żeby było, nie? Co pięć minut koszyczek. Tomciu fajną płoć ściągnie. Pozwolisz, że wrzucę na kanał, nie? Zobaczmy.
Jak mi przelew dobry zrobisz. <laughs>
No ładno, ale nie ma czterdziestu.
Jeszcze nie.
Kurwa, u mnie nic, u mnie nic, stary.
Dlaczego?
Chyba przeklipuję się na trzydziesty metr, tak jak ty. Ale ładna, no. A jaki haczyk?
Szesnastka.
No kurwa.
Popatrz, jakie
No, pikna normalnie.
płoteczki biorą. Ja ci mówiłem, że...
Ty na spokojnie, kurwa, nie mokniesz pod parasolem, elegancko. No, ładna. I wychodzi na to, że ja w ogóle grilla będę rozpalał.
No.
Dobra, idę ryby łowić. Przeniosłem się koło Tomeczka, pazon mi szwankuje, kurczę. Deszcz pada. Nie fajnie się nagra. Bo mu ryby biorą, a mi nie biorą. Pomachaj.
Teraz jest Radek ta co, to co żeśmy...
Ta? Pa, a ja, rzucił od razu babranie.
O tą przyjechałem. To jest ta płotka, co przyjechałem po niej.
Dobrze, że przyjechałeś ze mną, bo na kanale bym znowu ryb nie miał, kurwa. Ostatnio to u mnie często się zdarza, wiesz?
Tu jest potrzebny podbierak, bo bez podbieraka to nawet nie podchodź. Ale ta jest płotka, ja pierdzielę. Masakra.
To podciągnij ją trochę do góry.
To są te płocie, o które, po które przyjechałem.
No. Ale ładna. Masz miarkę? Kurczę.
Radek.
Kurwa, jak kleń wielka, ty. Następna ładna płoć.
Mistrza.
No. Mistrzunio tutaj rozwala wszystkich, kurczę. Szczytówka mi wypadła. Moja najdelikatniejsza. Ja tu mam pecha do tych szczytówek. Ale teraz drugą wędkę wyciągłem. Wyciągnąłem, wyciągłem. I po prostu, nie wiem, nie będę łowił drobnicy. Postaram się nastawić na coś większego, bo ta wędka nie jest taka super wow. I w ogóle nie jest celna. Dobra, tam będę łowił. Ole, chlupło. Oj, daleko do klipa. To chyba tu zaklipujemy. Kurde, drugi koszyczek mi się zerwał. Straciłem szczytówkę, koszyczek, masakra. Haczyk czternastka. Może te ryby, kurczę, w tej mulistej wodzie nie widzą tej przynęty. Zobaczymy, czy coś połowimy.
Tak jest.
Mam leszczyka fajnego. O. O. Dobra, no to chyba te twoje płocie to... <laughs>
No.
Nie? Chłopie, leszcz piętnaście kilo.
Widzisz jakiego kurwa? Później sobie go nagraj.
Ale leszczur. Szwagra miejscówka elegancka. Grill zjedzony. Mistrzu stoi, zapaleni wędkarze w kupie. <laughs> Trzeba iść łowić, kurwa. Jeszcze godzinka i do domku. Mam drugiego potężnego leszcza. Ale brzydki. Dostał jakąś śrubą. Wielgachny. To chyba największy będzie. Haczyk czternastka. Dwa kastery, jeden biały. Jest trzeci wielgachny leszczur. Ale nie taki wielgachny. Tak go normalnie na klatę. O, nie, nie, lepiej nie. Jest trzeci leszczyk. Nie jest wielgachny, ale jest. To nagroda za to, że siedzę na deszczu i moknę. Oficjalne ważenie.
No dawaj, dawaj, bo nie ma ten, bo pada znowu.
Czemu tutaj jest zero?
Bo zaraz wyskoczy kurwa stąd. No czekaj, niech się uspokoi. pięć siedemset.
Ile?
pięć siedemset.
pięć siedemset.
No pięć siedemset, no.
No cztery. pięć kilo siedemset cztery.
No.
Gdzie? sześćdziesiąt i...
No co liczysz do końca ogona, kurwa?
No a, a od czego?
Kogo nowego?
sześćdziesiąt centymetrów. Mój rekord leszcza.
Kurde, podaj.
Mój obciążnik do siatki kilo.
Co?
Patrzcie, pokażę wam fajny wózek, kurwa. Tutaj Tomciu ma taki super wózek z takim wichajstrem. Tutaj zobaczcie. Gaz, nie?
No.
Ten. Do przodu, do tyłu.
No i?
Do przodu.
Jak te, babcine te, kurwa. Poczekaj, ci to uruchomię.
Kurwa popsuł. No. Pa, startnie kluczykiem.
Tak.
I jedzie.
Ty, ty, ty jedziesz, e, bierz siatkę tam.
Sztosik. Ale koła jak od traktora, kurwa. <laughs>
Ale za to jedzie wszędzie. Nie trzeba się męczyć.
E, podsumowując, miałem najgorszy początek, a wypadłem najlepiej co do wagi. Złowiłem cztery rybki, co dało mi pięć kilo siedemset czterdzieści gram. I okazałem się najlepszym zawodnikiem dzisiaj. Ale fajnie, fajnie cieszy. Podsumowując dzisiejszy wypad, ogólnie tylko cztery rybki. Straciłem szczytówkę, ale leszcze mi to zrekompensowały. Jestem zadowolony. Tomciu mistrzu nałapał tych płoci jak szalony. Sebuś też ładną płoć złowił. Wszyscy fajnie połowili. I co? Oby więcej takich spotkań. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli filmik Ci się nie podobał, zostaw również łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!